Dzień dobry. W imieniu firmy Greenpol chciałbym podziękować zarządowi stowarzyszenia za zorganizowanie tej konferencji. Jest to niezwykle ważne wydarzenie dla Państwa, a również dla nas, przedstawicieli firm, szczególnie w tych trudnych czasach. Ja nazywam się Łukasz Tatuśko, reprezentuję firmę Greenpol i na dzisiejszym wykładzie przybliżę Państwu rolę normy 17272, jaką ogrywa w dezynfekcji drogą powietrzną, a także chciałbym Państwu pomóc w stworzeniu prostej listy, która pomogłaby pomóc w doborze rozwiązań pod kątem tejże dezynfekcji. Szanowni Państwo, dlaczego w ogóle mówimy o dezynfekcji drogą powietrzną? Otóż wynika to z tego, że pomieszczenia medyczne są pomieszczeniami z bardzo dużą ilością miejsc trudno dostępnych. Są tam sprzęty elektroniczne, komputery, urządzenia pomiarowe, diagnostyczne, wszelki sprzęt też elektroniczny, ale także typowe wyposażenia jak meble, krzesła, stoły, sanitariaty, sieci wentylacyjne, klimatyzację, środki transportu. W związku z tym właściwa dezynfekcja tych miejsc jest niezwykle utrudniona i dezynfekcja manualna może być nie zawsze wystarczająca. Mogłoby się wydawać, że stosowanie technik dezynfekcji bezdotykowej jest niekonieczne, skoro to przez lata nie było nigdy nigdzie rekomendowane i wymagane. Należy jednak pamiętać, że dezynfekcja manualna ma swoje pewne ograniczenia skuteczności. Ponadto też wyniki badań wskazują, że epidemicznie występujące czynniki chorobotwórcze mimo przeprowadzenia dezynfekcji manualnej mogą wciąż występować na dezynfekowanych powierzchniach. Zanim wybuchła pandemia w 2019 roku, stowarzyszenia epidemiologiczne wszystkie stworzyły wytyczne po postępowaniu z pacjentem, u którego wystąpił czynnik chorobotwórczy, tak zwany BCA. I w 9. rozdziale tych wytycznych, który tyczy się dekontaminacji środowiska w strefie pacjenta izolowanego, w punkcie 8 pojawił się bardzo ważny zapis, bardzo ważny też z naszego punktu widzenia, który mówi, że w przypadku oddziałowej transmisji BCA związanej ze środowiskiem szpitalnym po zakończeniu izolacji pacjenta proces dekontaminacji pomieszczeń uzupełnia się metodami dezynfekcji bezdotykowej, tak zwanej fumigacji, wykorzystującej technologię o udokumentowanej efektywności biobójczej. Szczególnie ważny jest ten ostatni zapis, który o tym mówi, że ta technologia powinna mieć udokumentowaną efektywność biobójczą. W związku z tym dezynfekcja drogą powietrzną stała się, można powiedzieć, standardem. Coraz częściej o tym mówimy, Państwo to o tym mówicie, też tego poszukujecie. Jednak Rodzi się pytanie, czy rzeczywiście wszystko o tym wiemy, czy wiemy, jaka powinna być spełniona norma, czy to, co stosuje się Państwo, jest właściwe, czy też to, co podpowiadacie innym, jest również właściwe. Pandemia COVID-19 spowodowała jakby niemałe zamieszanie na rynku urządzeń do dezynfekcji drogą powietrzną, tak zwanych potocznie zamgławiaczy czy fumigatorów. Przez lata urządzenia te zdobywały swoją popularność, wybierając przestarzałe technologie, jak też lampy UV, czy też po prostu sprzęt nieprofesjonalny. Jednak szpitale zalane zostały urządzeniami z Chin, Turcji, polskimi producentami, czy też prototypami urządzeń, które do tej pory były wykorzystywane w sektorze rolno-spożywczym. I elastyczność i kreatywność firm zgodnie z naszą polską mentalnością no, sięgała szczytów. Jednak warto zadać pytanie, czy była to konstruktywna kreatywność, czy mówiąc kolokwialnie cwaniactwo przedsiębiorców, którzy chcieli wykorzystać moment pandemii niestety na waszej, czy też państwa pacjentach krzywdzie. Żebyście Państwo lepiej zrozumieli ten problem, który chciałbym Państwu przedstawić, troszeczkę historii. Dezynfekcja drogą powietrzną pojawiła się na świecie na początku XXI wieku, a firmy, które to zapoczątkowały, mam na myśli obszar medyczny, jest to firma Johnson, Noxopharm, Anios, są to absolutni liderzy na rynku dezynfekcji. W międzyczasie, szczególnie w ostatnim roku, powstało mnóstwo definicji i pojęć dla tej technologii, jak dezynfekcja przez zamgławianie, fumigacja pomieszczeń, dezynfekcja suchą mgłą, dezynfekcja ULV, czy też dezynfekcja mgłą mikrozalową. Trochę niepotrzebnie, dlatego że skomplikowało to jakby Państwa poszukiwania tych rozwiązań, bo najwłaściwsze określenie jest to dezynfekcja drogą powietrzną, ponieważ tak o tym mówi norma, o której powiem w dalszej części. Synonimy, które można stosować i są stosowane, to jest fumigacja czy też zamgławianie i myślę, że na tym powinniśmy zakończyć nazywanie tych technologii, ponieważ rodzi to duży problem i bałagan. Chciałbym, żeby też to bardzo mocno wybrzmiało, że dezynfekcja drogą powietrzną to na pewno nie ozonowanie i też, szanowni Państwo, nie opryskiwanie. Na ten temat moglibyśmy zrobić na bardzo obszerny wykład, bo dużo złego się wydarzyło właśnie przez stosowanie czy to ozonowania, czy też opryskiwania. Ja tylko przytoczę fragment opinii PZH a propos ozonowania. Myślę, że część z Państwa może zna tą opinię, która mówi o tym, że Redukcja liczby cząstek wirusa w przypadku ozonowania o 1 czy 3 rzędy logarytmiczne jest niewystarczająca do uznania działania wirusobójczego. Jest to bardziej działanie higienizujące niż dezynfekujące, dlatego że proces dezynfekcji zakłada obniżenie liczby drobnoustrojów do poziomu, który nie powoduje infekcji. Jeśli wymagany poziom redukcji nie jest osiągany, nie ma pewności, że warunek dezynfekcji został spełniony. Już nie mówię tutaj, Szanowni Państwo, o niekompatybilności materiałowej z elektroniką, toksyczności ozonowania. I to tylko tak jako małe wtrącenie a propos alternatywnych technik, które pojawiły się w międzyczasie na rynku. Dezynfekcja drogą powietrzną to też nie jest popryskiwanie, dlatego że jakby nie każda kropla generowana do powietrza nadaje się do rozprzestrzenienia w obszarze zamkniętym, a takim obszarem zamkniętym są placówki medyczne, pomieszczenia szpitalne, bloki operacyjne czy też oddziały intensywnej opieki medycznej. Żeby mówić o zamgławianiu, kropla powinna mieć swoją określoną wielkość. Niedopuszczalne jest to, żeby urządzenia miały możliwość generowania kropli o różnej wielkości, tak? A już na pewno nie kropli powyżej 10 mikronów, dlatego że powyżej 10 mikronów mamy do czynienia po prostu z opryskami, czyli generowaniem mgły mokrej, która może powodować zniszczenie i destrukcję sprzętu będącego w obszarze medycznym. Przygotowując tą prezentację, wpisałem w popularnej wyszukiwarce hasło zamgławiacz. Zobaczcie Państwo, co wyskoczyło, czyli właśnie rozpylacze ręczne, ogrodowe. Niestety w opisach, w nazewnictwie pojawiły się takie informacje, że są to urządzenia do dezynfekcji. Tak? Jest to niedopuszczalne, żeby takie tego typu, nazwę to rozpylacze, atomizery móc stosować w środowisku zamkniętym medycznym. Więc czym jest dezynfekcja metodą powietrzną? Otóż polega to na wytwarzaniu suchej mgły z preparatów biobójczych o pełnym spektrum działania, której wielkość kropli nie powinna przekraczać 10 mikronów, czyli generować suchą mgłę, a ta sucha mgła powinna pokrywać powierzchnię z każdej strony, zarówno od góry, jak i od dołu. Taką cechę ma tylko mgła o charakterze suchym. Sucha mgła nie może generować wilgoci, jak i też nie powinna tworzyć korozji na powierzchniach. Też istotne, dezynfekcja metodą powietrzną zawsze stanowi wsparcie dezynfekcji manualnej i nigdy nie będzie jej alternatywą, mimo tego, że dezynfekcja ta posiada wysoką skuteczność. W związku z tym, wybierając ten rodzaj dezynfekcji, powinniśmy zwrócić uwagę na kilka ważnych aspektów, tym bardziej, że dopiero w ubiegłym roku powstała pierwsza norma europejska. Do tej pory wyznacznikiem normy była Francja, która jako jedyna gruntownie przebadała i opisała dezynfekcję przez zamgławianie i w konsekwencji stworzyła normę 72281. My jako firma do tej normy się odwoływaliśmy, ponieważ uważaliśmy, że jest to dobrą praktyką, ponieważ skoro jest jedyna norma, która opisuje dezynfekcję drogą powietrzną, warto się nią posługiwać. Nie zawsze to było respektowane przez poszczególne placówki medyczne, ponieważ z jednej strony zrozumiałe, jesteśmy Polską, nie Francją, więc dlaczego mamy zachęcać do wymagania normy francuskiej? Jednak pytanie rodzi się w takim razie, skoro nie norma francuska, to jaka metoda badań była najlepsza? No i okazało się, że na bazie normy francuskiej rzeczywiście powstała norma europejska. Pytanie, na ile COVID przyspieszył jej publikację, ale na szczęście w końcu się pojawiła. Nosi ona numer 17272, została opublikowana w październiku ubiegłego roku. I najważniejsza rzecz, która jest w tej normie opisana, otóż dobór technologii należy rozpatrywać w kontekście zestawienia, czyli badamy dwie rzeczy, zarówno urządzenie, jak i preparat. Badamy to w warunkach rzeczywistym, czyli w dużym skrócie umieszczamy urządzenie w pokoju, w pomieszczeniu, rozpylamy preparat i badamy jego efektywność bójczą. Co dosłownie oznacza, tak? Czyli jest to metoda badań mająca na celu określenie działania dezynfekującego procesów stosowanych w obszarze medycznym, weterynaryjnym, przemyśle spożywczym, domowym i instytucjonalnym z wykorzystaniem zautomatyzowanych procesów dystrybucji chemikaliów przez dyfuzję powietrzną bez ręcznego stosowania przez operatora środków dezynfekujących. Tak? Czyli zwróćcie Państwo uwagę na to, że norma wyklucza wszelkiego rodzaju ręczne rozpylacze, dlatego że no ciężko jest zwalidować proces, kiedy to właśnie operator wchodzi do pomieszczenia i określony czas w tym pomieszczeniu przebywa i ten preparat rozpyla. No i zgodnie z normą, norma określa wymagany poziom redukcji logarytmicznej mikroorganizmów dla tego rodzaju dezynfekcji. Dlatego wracamy do poprzedniego slajdu i Jako potwierdzenie tych słów, jakkolwiek producenci tych urządzeń chcieliby zadeklarować spełnienie normy, nie są w stanie tego zrobić, ponieważ norma tego typu urządzenia wyklucza. Tu są wycinki z tabel. Po lewej stronie macie Państwo tabelę, która przedstawia akurat obszar medyczny i badane drobnoustroje. W obszarze medycznym badamy bakterie, spory, grzyby, wirusy, mikobakterie. Bakterie musimy redukować na poziomie 5 logarytmów, natomiast bakterie, spory, przepraszam, grzyby, wirusy i mykobakterie na poziomie 4 logarytmów. Tak, czyli te wymogi są dość restrykcyjne. Norma też jakby jasno i dość precyzyjnie opisuje, w jaki sposób mamy te badanie przeprowadzić. Po prawej stronie jest tabela odległości urządzenia w dezynfekowanym pomieszczeniu od miejsc, w którym rozmieszczone są próby do badań. Na przykład jeśli mamy pomieszczenie 100-metrowe, 100 metrów sześciennych, urządzenie powinno się znaleźć w odległości minimalnie 4,4 metra od miejsca, w którym znajdują się próbki. Tu jest taki schemat, przykład pomieszczenia, jego kształt, miejsca rozmieszczenia próbek, a także lokalizacja urządzenia, jak i też odległości. Dlatego uważajcie proszę na nieuczciwy marketing, ponieważ warto się zastanowić, czy zapis u dostawcy, że możliwość stosowania chemii różnych producentów jest właściwy. Może to początkowo wydawać się zaletą, jednak w rzeczywistości oznacza, że urządzenie nie przeszło żadnych badań, a producent urządzenia zrzuca odpowiedzialność za skuteczność po prostu na użytkownika. W związku z tym na co zwracać uwagę, bo dużo mówię, tak, natomiast no, jak w prosty sposób zweryfikować, czy technologia jest godna uwagi i bezpieczna dla obszaru medycznego. Przede wszystkim, drodzy Państwo, sprawdzajcie, czy urządzenie wraz z preparatem zostało przebadane zgodnie z normą francuską lub normą europejską 17272. Niedopuszczalne jest w tej metodzie dezynfekcji posługiwanie się badaniami według normy dezynfekcji przez przycieranie czy też dezynfekcji metodą zanurzeniową. Jeśli ktoś na tego typu normy się powołuje, powinno to zaalarmować Państwa, że preparat służy do dezynfekcji manualnej przez przecieranie, spryskiwanie czy też zanurzenie, ale na pewno nie do tak zwanego zamgławiania. W związku z tym te normy nie obowiązują, szczególnie w momencie, kiedy pojawiła się na świecie norma europejska, która również obowiązuje tutaj nas w Polsce. Druga ważna kwestia to to, czy preparat rozpylany w postaci suchej mgły jest zarejestrowany w Urzędzie Rejestracji jako produkt biobójczy.
Każdy płyn w zastosowaniu biobójczym zgodnie z interpretacją na stronie Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych, Produktów Biobójczych powinien zostać zarejestrowany jako produkt biobójczy i tylko taka rejestracja produktu daje użytkownikowi pewność skuteczności i bezpieczeństwa. Posługiwanie się certyfikatami medycznymi nie zwalnia, Szanowni Państwo, z obowiązku rejestracji produktu w procedurze rejestracji dualnej. Wielu producentów celowo niestety unika rejestracji preparatu jako produkt biobójczy z uwagi na konieczność przedłożenia odpowiednich badań, których po prostu nie spełniają. Na potwierdzenie tych słów jest to wycinek ze strony Urzędu Rejestracji. Jest tam napisane wprost, że z uwagi na fakt, że substancje zawarte w produktach biobójczych mogą stwarzać zagrożenie dla ludzi, dla środowiska, produkty biobójcze przed wprowadzeniem do obrotu podlegają ocenie i rejestracji. Na rynku polskim, a także w całej Unii Europejskiej wprowadzane do obrotu i stosowane mogą być tylko te produkty biobójcze, na które uzyskano odpowiednie pozwolenie. Dlatego nie bójcie się naprawdę wymagać rejestracji biobójczej, bo to jest absolutnie kluczowe. Druga sprawa, czy w rejestracji biobójczej preparatu wskazany jest obszar dezynfekcji, przeznaczenie preparatu i sektor, w jakim może być stosowany. Daje to gwarancję walidacji procesu, wynika to po prostu też z normy europejskiej. Oraz to, na jaki okres wydana jest rejestracja i czy potwierdza ona pełne spektrum działania, bo nie wystarczy, że jest informacja o działaniu bakteriobójczym i grzybobójczym, ale również musi się znaleźć informacja o działaniu wirusobójczym, a już na pewno sporobójczym, bo zanim wystąpiła pandemia, to głównie spory były dla Państwa kluczowe, tak? Jakby działanie sporobójcze udowadniało wysoką skuteczność czy to preparatu, czy też stosowanej technologii. Niestety w trakcie pandemii wydano wiele tymczasowych rejestracji dla preparatów jako produkt biobójczy. To były rejestracje 180-dniowe, później zostały one przedłużone i w kwietniu wszystkie się zakończyły, a wygasając jakby zostawiły państwa z problemem, ponieważ no, stosowane są preparaty, które w rzeczywistości nie mają badań i też udokumentowanej efektywności bójczej. To jest wycinek z dokumentu zestawienia produktów biobójczych. Przykład preparatów na bazie nadtlenku wodoru, preparat Nocolize. Jest informacja o tym, że preparat ma działanie bakteriobójcze, grzybobójcze, wirusobójcze, sporobójcze, przeznaczone do dezynfekcji powietrznej w placówkach służby zdrowia, w obszarze klinicznym, a na samym dole wydawałoby się, że podobny preparat o podobnym składzie, natomiast jest tylko potwierdzone działanie bakteriobójcze i grzybobójcze, jak też nie ma mowy o tym, że jest on przeznaczony do obszaru medycznego. Inny preparat na bazie kwasu nadoctowego, Aseptanios AD, płyn do dezynfekcji przez zamgławianie, zgodnie z informacją na stronie Urzędu działanie bakteriobójcze, prątkobójcze, grzybobójcze, wirusobójcze i sporobójcze do stosowania w obszarze medycznym. Poniżej preparat też na bazie kwasu octowego, wydawałoby się podobna koncentracja kwasu, jednak udowodnione działanie bakteriobójcze, grzybobójcze, jak również nie ma informacji o tym, że do stosowania w obszarze medycznym. Więc zobaczcie, że mimo że podobne składy preparatów, mam na myśli główną substancję czynną, to jednak badania nie wykazały pełnego spektrum działania, ale też nie zostały te preparaty przebadane według tych norm, w związku z tym dopuszczenia do stosowania właśnie dezynfekcji drogą powietrzną, czy też w obszarze medycznym nie zostały przeprowadzone. Kolejna ważna kwestia, czy sposób dezynfekcji jest bezpieczny dla sprzętu elektronicznego. Tutaj wracamy właśnie do tej wielkości kropli. Jeśli coś generuje mgłę mokrą albo coś generuje krople różnej wielkości, jest to rzecz niedopuszczalna, bo może doprowadzić do uszkodzenia elektroniki i nikt za to nie weźmie odpowiedzialności, tak? Bo Państwo w takim momencie, wybierając tę technologię, widzicie, że urządzenia mają możliwości manipulacji kroplą, więc nikt w takiej sytuacji Państwu później nie pomoże. Czy dostawca dysponuje odpowiednią procedurą, gwarantuje wsparcie merytoryczne i szkolenia? To też ważna, jak też nie najważniejsza kwestia, dlatego że po dostawie urządzenia zostajecie Państwo może nie z problemem, ale po prostu z technologią, którą trzeba obsługiwać. Więc stworzenie odpowiedniej procedury przy zamgławianiu i dostosowanie do Państwa specyfiki jest niezwykle istotne. Procedura powinna opisywać sytuacje, kiedy dezynfekcja może być przeprowadzona, a też sytuacje, w których dezynfekcja, przeprowadzanie jest jej nie do końca właściwe. Ponieważ nie jest tylko dyfuzja preparatu, tak, jak mogłoby się wydawać, ale przede wszystkim jest to czas kontaktu. Czas kontaktu wynika z przeprowadzonych badań zgodnie z normą. Czas degazacji, czyli wentylacja pomieszczenia po procesie, po której będziemy mogli jasno powiedzieć, że pomieszczenie jest bezpieczne i możemy ponownie prowadzić pacjentów do tychże pomieszczeń. W związku z tym, zbierając to wszystko razem, mogliśmy wypracować taką tak zwaną checklistę. To jest przykład naszych rozwiązań, urządzenie nocospray. Kilka podstawowych parametrów weryfikowanych, czyli wydajność, zgodność z normą, tak, czyli Rzecz kluczowa. Stosowany preparat, wielkość kropli poniżej 5 mikronów, rejestracja biobójcza, tak, rejestracja procesu i tak dalej. Inne urządzenie Aerosept 150, wydajność urządzenia 150 metrów sześciennych, zgodność z normą, pełne spektrum działania, wielkość kropli poniżej 5 mikronów, rejestracja biobójcza, archiwizacja danych i tak dalej. Urządzenie większe Aerosept 500, zgodność z normą oczywiście, wielkość kropli poniżej 5 mikronów, rejestracja biobójcza, archiwizacja danych i tak dalej. Więc widzicie Państwo, ja tutaj nie skupiam się w ogóle na jakichś takich dodatkowych kwestiach, tak, które jak jakiś skaner kodów, wyświetlacz, sposób sterowania i tak dalej. To jest jakby rzecz wtórna, możemy to poddać dalszym rozważeniom, ale jak przystępujecie Państwo do decydowania o tym, czy technologia jest właściwa, czy też nie, po prostu weryfikujcie tych kilka ważnych punktów, które pozwolą wysegregować to, co się na rynek medyczny nadaje, a to, co się po prostu też nie nadaje. I kończąc, Szanowni Państwo, jeśli brak jest potwierdzenia spełnienia normy, czy to europejskiej, czy też tej normy francuskiej, jeśli brak jest rejestracji biobójczej, brak potwierdzenia pełnego spektrum działania, brak informacji o tym, że urządzenie wraz z preparatem może być stosowane w obszarze medycznym i jest bezpieczne dla sprzętu medycznego, co powinno wynikać z rejestracji biobójczej, to jak w takiej sytuacji można powiedzieć i potwierdzić, że dezynfekcja zaszła poprawnie, nie znając dokładnej wielkości kropli, dozowania składu substancji, wymaganego czasu kontaktu, spektrum bójczego, wpływu na elektronikę, konieczności lub braku wentylacji pomieszczenia po procesie. W związku z tym, czy jakby użytkownik jest świadomy odpowiedzialności za proces dezynfekcji, podczas którego rozprany jest dowolny preparat przez dowolne urządzenie? Ja tutaj zostawię kropkę przy tym pytaniu. Chciałbym, żebyście Państwo po tej mojej prezentacji odpowiedzieli sobie sami na to pytanie, czy to, co stosujecie, jest właściwe, to, co ktoś Państwu podpowiedział, też jest właściwe. Przede wszystkim dla dobra Waszego, jak i też pacjentów, którzy niestety znaleźli się w tej całej sytuacji pandemicznej. Pamiętajmy również o tym, że są to urządzenia, które stosowane są również w innych sytuacjach niż tylko wirus. Mamy do czynienia z wieloma bakteriami wieloopornymi i pod tym kątem też powinniśmy rozważać dobór technologii. A ze swojej strony dziękuję. Szkoda, że w takiej formie nie mogłem Państwa spotkać. Mam nadzieję, że ten przekaz dotarł w sposób właściwy. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. Zapraszamy do kontaktu telefonicznego, mailowego. Jesteśmy też do Państwa dyspozycji poprzez nasz dział handlowy. Jesteśmy jeszcze na czacie, więc gdyby się pojawiły pytania, zachęcam do ich zadawania. Jeszcze raz dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia.